Zawitałam przed siedzibę Prawa i Sprawiedliwości, czyli jestem na Pogodnie, ulica Mickiewicza. Razem sobie zobaczymy, czy o tak, jak najbardziej kampania wyborcza jest, kandydująca do Senatu Małgorzata Jacyna-Witt, jako dwójka na liście do Sejmu Leszek Dobrzynski. Podejdziemy sobie dalej. Mamy drzwi, mamy gablotkę, a w gablotce kogo tu mamy w gablotce? Oczywiście jest Marek Gróbarczyk, jedynka do Sejmu, Artur Szałabawka, trójka do Sejmu i nadchodzi pan Witold Witkowski. Panie Witoldzie, chwilka rozmowy. Dlaczego warto przyjść na wybory? A może pana zdaniem są jakieś specjalne argumenty?
No, argumenty są proste, żeby Polska była wolna. dwa tysiące piętnasty rok to jest rok, kiedy Polska odzyskała tak naprawdę niepodległość. I jak będziemy dzisiaj e, ociągać się, to tę niepodległość znowu możemy stracić.
No ale sondaże są takie, że tutaj nie ma zagrożenia, to już może spokojnie się skupmy na grzybach, rybach i kanapie ciepłej.
No tak, ale sondaże, proszę pamiętać, to jest, nie wiem, tysiąc osób, które y, tę sondę wypowiadają. Natomiast wystarczy, że przestraszeni ubecy i ich rodziny pójdą do wyborów z tamtej strony po to, żeby odebrać nam niepodległość, to, to wtedy nas, którzy będziemy na grzybach, tak, zabiorą nam niepodległość.
I rybach.
Także jednak mimo wszystko proszę bardzo o to. Ja nie chcę już mówić o tym, że wystarczy się przyjrzeć tej Polsce dzisiejszej, tej Polsce sprzed czterech lat i warto zastanowić się nad tym. Do wyborów trzeba iść, trzeba ten swój głos jako obowiązek dla ojczyzny spełnić, oddać do urny.
Panie Witoldzie, ma pan tutaj ogląd, bo jest tutaj pan od lat na Mickiewicza w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości. Czy Prawo i Sprawiedliwość w porównaniu z tym, jak było ileś lat temu, przez te cztery lata więcej osób tutaj odwiedza, jest większe zainteresowanie, czy większe zaufanie wzbudza? Jak pan to odbiera?
Ale bez, bezwzględnie, no, nigdy nie zdarzało się tak, że przychodzili yy, szarzy ludzie i nie chcę ich obrażać, tylko po prostu chcę powiedzieć, że to są ludzie, którzy e, nie angażowali się nigdy jakoś tak własnym zdaniem, ani nie wypowiadali tego zdania. Przychodzą, popierają, e, życzą wszystkiego najlepszego, chcą pomagać.
Pięknie.
I chcę powiedzieć, że to jest trend taki, który widać od e, kilku lat e, i powiem szczerze, że jestem zbudowany tym, bo zawsze było... W dwa tysiące piątym roku, jak ukazały się te czarne billboardy, nienawiść, wtedy, kiedy Platforma nieopatrznie przegrała z Prawem i Sprawiedliwością wybory, a miał powstać POPiS, od tego czasu Platforma zaczęła szczuć, pluć i dorabiać nam gębę, kolokwialnie mówiąc, no, ludzi nie za bardzo rozgarniętych. Tak przynajmniej nam e, próbowano to, pokazywano nas w zadeptanych butach, pokazywano nas w podartych ubraniach. Chcę powiedzieć, że od tego czasu e, Platforma pokazuje się jako niekompetentna, a my coraz bardziej pokazujemy się światu, Polsce e, jako ludzie kompetentni, jako ludzie, którzy potrafią ten kraj e, odbudować, e, te wszystkie zakłady pracy. Proszę porównać, ile zakładów pracy, takich jak Dany, Odry, Selfy, ile tego było w Szczecinie. Dzisiaj nie ma nic. Komuś na tym zależało, żeby ten Szczecin osłabić. A co za tym idzie Polskę? To są przecież niektórzy yy, mówią, że tu się Polska kończy. Nie, Polska zaczyna się w Szczecinie. Jeżeli nie będziemy dbali o ten Szczecin, o ludzi, którzy yy, będą tu zarabiać pieniądze, będzie bardzo trudno.
A czy do młodzieży to jakoś trafia? Młodzież też się tutaj jakoś garnie?
Coraz więcej. Nawet przychodzą ludzie z politologii, przychodzą tu na praktyki, oglądają e, sytuacje, jakie są. Ja nikogo nie namawiam do naszych e, e, przekonań. Oni sami przychodzą, wyciągają wnioski i wszyscy ci, którzy się otrą o e, to biuro, o tych ludzi, którzy tu przychodzą, o tych polityków, e, którzy tu się e, przewijają przez, przez to nasze biuro, no, zaczynają nas postrzegać jako ludzi e, co najmniej godnych zaufania.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia przy urnach.
Dziękuję.
<laughs>